Marek, ale gdzie ja mam kobietę szukać?
To ja, Edziu, mam ci powiedzieć, gdzie kobiety szukać? Edziu, ja swoją znalazłem niedaleko swojego domu. Stała kobieta w bramie. I z nią zagadałem. To ja mam ci zagadać kobietę? Edziu.
Marek, koło mnie nie ma żadnej bramy i raczej żadnej kobitki nie znajdę.
To trzeba ci ją gdzieś w mieście poszukać. Może pójdziesz na senior speed dating.
A co to jest ten speed dating?
To są takie randki organizowane przez da- dancing międzypokoleniowy. Edziu, a może sobie profil na Tinderze załóż?
Na czym?
Na Tinderze, na takim stronie internetowej. Ty, takie ranki, randki są. Panie z panami się umawiają, panowie z paniami.